Oficjalnym partnerem dzisiejszego materiału jest firma Liocat, producent niezawodnego sprzętu komputerowego dla graczy i nie tylko. Kliknij pierwszy link w opisie i przekonaj się sam. Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maikel, a to jest kolejny poradnik z serii poradników w sezonie dziesiątym i dzisiaj na celowniku jest Ewelinka, także witajcie moi drodzy i życzę miłego oglądania. Ostatnimi czasy prosiliście, abym nagrał do kilkunastu postaci naraz poradniki, także tym razem właśnie nagramy do Ewelinki i to jest na przykładzie, uwaga, replaya. Będziemy dzisiaj za pomocą replaya analizować, co tak naprawdę powinniśmy robić jako na samym początku Ewelinką, w jaki sposób poprawnie wykonywać combo, co clearować za pierwszym razem i tak dalej, i tak dalej. To wszystko znajdziecie w dzisiejszym materiale, także zapraszam. Jeśli chodzi o Ewelinkę, to na samym początku pragnę dodać, że najlepiej zaczynać po prostu od reda, czyszcząc absolutnie wszystko z góry do dołu, tak aby w trzeciej minucie dwudziestej sekundzie znajdować się mniej więcej przy tym żuku e, po przeciwnej stronie dżungli. I w tym momencie w zasadzie Ewelinka, jak widzicie, zmierza oczywiście na red buffa. I na samym początku może powiem trochę o clearze. Na samym początku zaczynam oczywiście od reda, potem zmierzamy na golemy, e, następnie czyścimy raptory. Ewelinka jest co prawda asasinem, ale zbytnio nie sprawia jej problemu robienie właśnie tych trzech kampów naraz, dlatego myślę, że na samym początku właśnie red i raptory raz oraz golemy są o wiele lepsze. Jeśli chodzi tak naprawdę runki, to runki na Ewelince już, już tłumaczę. Gra się z Electrocuta z Sudden Impactem oraz Eyeball Collection with Relentless Hunter. Już tłumaczę. Electrocute jest po prostu najlepszą runką, jeśli chodzi o zaskoczenie przeciwnika, takie nagłe inicjacja z nie wiadomo skąd. Jak pragnę dodać, Ewelinka na szóstym poziomie posiada pasywnie po prostu znikanie, przez co Sudden Impact jest bardzo dobrą runką, jeśli chodzi o Ewelinkę, ponieważ dzięki Ewelince to tak naprawdę możemy bardzo łatwo zaskoczyć przeciwnika, a Electrocute polega na trzech o, oczywiście umiejętnościach użytych naraz i dzięki temu jesteśmy przeciwnika, e, jesteśmy w stanie przeciwnika zabić w każdym tak naprawdę etapie rozgrywki. Wystarczy tylko po prostu trafić na samym początku W, a potem po prostu to wszystko kontynuować za pomocą swoich umiejętności, jak na przykład Q czy E. E, dzięki temu, że Ewelinka tak naprawdę, jak widzicie, na drugim poziomie na samym początku wzięła Charma, to tylko dlatego, żeby po prostu zwiększyć obrażenia w takowe po prostu kampy na samym początku. Jak widzicie, na samym początku klikamy W. W ma strasznie, uwierzcie mi, strasznie daleki zasięg na Ewelince, przez co z łatwością możemy z daleka gankować czy kogoś namierzać. E, tak naprawdę wraz z rozwojem czy zdobywaniem expa na tej postaci, jak widzicie, mamy coraz więcej umiejętności, jak na przykład właśnie pasywnie znikanie. I dzięki temu do, również mamy więcej damage'a oraz y, regeneracji podczas znikania.
Jak widzicie, jest teraz minuta dwa pięćdziesiąt trzy, co prawda nasi już przeciwnicy i sojusznicy co prawda się wymieniali tam jakoś na bocie czy midzie, natomiast Ewelinką typowo staramy się farmić non-stop, e, dżunglę po dżungli, tak naprawdę kamp po kampie. Jak widzicie, w trzy minuty dziesięć sekund jesteśmy w stanie szczycić Ewelinką całą dżunglę. Prócz oczywiście żaby, którą akurat nasz przyjaciel zesmajtował. E, gra Ewelinka w tym momencie na Kha'Zixa. Także Kha'Zix z reguły i tak obstawiamy, że będzie zaczynał zawsze od Reda. No najczęściej y, dżunglerzy typu A D czy tak po prostu asasini e, starają się za wszelką cenę zaczynać od Reda, tak aby po prostu po przeciwnej stronie był blue i możliwość zgankowania, bo z red buffem gankuje się o wiele prościej. No i jak widzicie, w zasadzie na samym początku Ewelince niestety tutaj A D carry z enemy przeciwnego teamu w zasadzie przeszkadzał, ale to nic. W zasadzie widzicie, pierwszy clear polega na tym, że czyścimy absolutnie całą dżunglę. Jak widzicie, szczyści, szczyściła dosłownie całą dżunglę w trzy minuty, tak naprawdę trzydzieści sekund. I tak naprawdę zużyła dwie potki i ma mniej więcej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zdrowia, no plus minus, bo Ewe, ten Ezreal niestety ją trochę obił. Ale to nic, wracamy do gameplayu. I na samym początku może też powiem trochę o przedmiotach. E, Przedmiotami to w zasadzie nie wiem, czy widzieliście mój poradnik do Ewelinki, swoją, e, przepraszam, do Eliski, swoją drogą polecam. E, Jest Eliska do Ewelinki bardzo podobna, ponieważ w momencie, kiedy jesteśmy nafidowani, staramy się złożyć Dark Seala, składamy tylko i wyłącznie itemy pod A P. Rzadko gramy defensywę na takich oto postaciach, ponieważ musimy zagrać full agresywnie. I najczęściej wydaje mi się, że takimi postaciami powinniśmy kończyć grę w dwadzieścia pięć do maksymalnie pół godziny, ponieważ potem trochę te odstają postacie. Wydaje mi się, że Ewelinka natomiast ma taką przewagę nad Eliską, ponieważ jak wiecie, ona znika dosłownie w momencie zdobycia Erki, ona pasywnie znika, dając dzięki temu w zasadzie e, lepsze ganki, w zasadzie łatwiejsze wyłapywanie przeciwnika niż taka Eliska, która stoi sobie na blisko w krzaku, licząc na to, że kogoś skokonuje. E, w tym momencie, jak widzicie, nasz kochany przyjaciel, pozwolę sobie przerwać, jak widzicie, znajduje się na golemach przeciwnika. Dlaczego znajduje się na golemach przeciwnika, a nie na przykład na midzie? Otóż ponieważ mid w zasadzie zabił, mogę sobie pozwolić Luciana zamienić z Singedem, bo się zesłapowali. E, widzimy tutaj Kha'Zixa, który ma trzeci level i tak naprawdę styluje golemy i on zmierzał wcześniej, jak mogliście zobaczyć, na topa. I w tym momencie Ewelinka zamiast po prostu gankować jakąś linię, jak jest na przykład mid, e, sfarmiła po prostu dwa tak naprawdę kampy, które są dla Kha'Zixa bardzo ważne, ponieważ w tym momencie utrata dwóch cennych kampów, jakie są golemy i raptory, bardzo dużo zabiera mu doświadczenia w early game'ie, dlatego nasza Ewelinka ma tak naprawdę piąty poziom, e, za chwilę oczywiście, no tutaj niestety padła, ponieważ zdajwowała przeciwnika, ale i tak zdobyła dwie asysty, więc po części worth. E, dodatkowo dodam, że w tym momencie, kiedy zginęła, co prawda zdobyła dwie asysty, I jednocześnie dzięki temu ich bottom nie będzie farmił. Zobaczcie, jest przewaga ponad dziewięć C S A, także dive można zos- uznać za udany. I w tym momencie pierwsze, co kupiła nasza Ewelinka, to jest po prostu, jak ja to mówię czasami, zestaw studenta. Jest, jest but, żeby szybciej chodzić, jest w zasadzie lifesteal, dzięki czemu jesteśmy w stanie łatwiej czyścić dżunglę, bo się lifestealujemy, i dodatkowo moc umiejętności, która oczywiście zwiększa nasze obrażenia wszystkich umiejętności. Jak widzicie, tak naprawdę my mamy już piąty level z ułamkiem, tak naprawdę jedna ósma levela, a Kha'Zix dopiero wbił cztery i pół poziomu, co jest już bardzo mocną przewagą, ponieważ my, jak wiecie, w momencie stakowania swojego poziomu e, zdobywamy więcej damage'a. Pozwolę sobie cofnąć jeszcze tą akcję na chwilę, ponieważ chciałbym wam przetłumaczyć, na jakiej zasadzie polegają ganki na Ewelince. Jak mogliście zauważyć, Ewelinka po prostu zmierza sobie tak po prostu w przeciwnika i na samym początku on, jak widzicie, dostał slowa od Singeda. No niby spoko, ale w jaki sposób teraz Ewelinką poprawnie gankować? W momencie, kiedy widzimy przeciwnika, klikamy w niego W, czyli po prostu klikamy Ewelinką nasze W, aby to tak zwane serduszko się naładowało do samego końca. Potem nieważne jaką umiejętnością, czy Q, czy E go trafimy, momentalnie przeciwnik dostaje charma. Dlatego w taki sposób tak się również i stało. Nasz ukochany przyjaciel, jaką gra Ewelinką, trafił przeciwnika z Q i w tym momencie on został szczarmowany i po prostu Ewelinka zdobyła sobie kolejną asystę, bo Singed e, dobił przeciwnika z trutki. Wracając odnośnie takiego całego combo, wydaje mi się, że najczęściej przeciwnika się wyłapuje, zaznaczając po prostu przeciwnika za pomocą W, a następnie zaznaczamy go za pomocą E, na przykład doskakując do niego za pomocą flasha, albo również jeżeli jesteśmy serio na dobrej pozycji, jesteśmy w stanie tak naprawdę przeciwnika, przeciwnika załatwić czy zahaczyć za pomocą swojego Q i po prostu tego przeciwnika łatwo wyłapać. Tu w tym momencie widzę, że nasz, przeciw-, nasz przyjaciel poszedł niestety A F K, także pozwolę sobie, bo widzę, że ma problemy z internetem. Pozwolę sobie niestety przewinąć to trochę, bo widzę, że był po prostu A F K. E, wracając odnośnie farmy i tak naprawdę całej y, sytuacji na mapie, tak naprawdę te trzy asysty wygrały totalnie bota i pozwoliły tak, takiemu Singedowi nadrobić golda, bo dzięki temu, że zgankowaliśmy w early game'ie, tak naprawdę nie oszukujmy się, siódma minuta to jest bardzo mocny early game. E, jeszcze tak naprawdę fazą lane'ową to wszystko jest. I dzięki temu, że Ewelinka zgankowała Singedowi, myślę, że on jest już teraz mniej więcej na równi z goldem. Jeśli chodzi o takie kolejne metody czy etapy gry, Ewelinka wydaje mi się, że powinna, poza oczywiście zrobioną presją na wszystkich alejach, jak do tej pory to wszystko zrobiła, wyfarmić właśnie szóstkę, dzięki której staje się momentalnie niewidzialna w momencie nie autoatakowania, nie hitowania po prostu przeciwników i powinna jak najczęściej gankować. W tym przypadku, jak widzicie, w momencie po prostu pojawiania się czy użycia umiejętności, Momentalnie zabijając Kha'Zixa, nasza Ewelinka pojawia się. Także w momencie, kiedy ko- kogokolwiek zhitujemy za pomocą naszego Q, naszego chociażby ulta, czegokolwiek, to tak naprawdę nasza Ewelinka się ujawnia. E, dodam jedną rzecz. W momencie, kiedy jest ping, którego jak widzicie nasza Ewelinka niszczy, e, dodam, że ważną, e, ważną rzeczą jest niszczenie tych pinków i dbanie o wizję za wszelką cenę, ponieważ w momencie, kiedy jak widzicie jesteśmy teraz niewidzialni, niewidzialni, to nasza postać jest oczywiście, wiadomo, niewidzialna. Tylko ta niewidzialna ma pewne minusy, ponieważ jeżeli przychodzimy na miejscu pinka, naszą, yy, naszego sojusznika, przepraszam, naszego przeciwnika, jako my byśmy byli drużyną niebieską, jak widzicie Ewelinkę niestety widać. Pozwolę sobie cofnąć to nagranie z tak jakby widoku niebieskich i zobaczcie, w jaki sposób to się wydaje. Widzimy Ewelinkę, niby wszystko spoko, bo niszczy sobie ona pinka. W momencie zniszczenia pinka automatycznie znika, jak to się stało w tym miejscu. I zobaczcie, w tym momencie, kiedy nagle jest ping na mapie, Ewelinka się pokazuje, także musicie dbać o wizję, żeby było jak najmniej pinków na mapie, ponieważ w tym momencie, jeżeli, jeżeli jest mnóstwo pinków, my taką Ewelinką nie jesteśmy w stanie dosłownie nic zrobić. E, wracając odnośnie pasywki, tak naprawdę pasywkę się niweluje tylko w momencie, kiedy hitujemy przeciwnika. Jak widzicie, nakładanie czarma nie powoduje zniknięcia po prostu naszego ukrywania się, że tak to powiem. E, Tylko przez to musimy grać bezpiecznie i kontrolować tak naprawdę zasięg widzenia przeciwników, ponieważ jeżeli jesteśmy zbyt blisko, oczywiście nas zauważą i mogą niestety nas szybko zabić, ponieważ jesteśmy postacią bardzo squishy. Jeśli chodzi o ganki z niewidzialnością, że tak to dopowiem, niewidzialność, jak widzicie, po prostu w momencie posiadania szóstego poziomu z łatwością możemy przenikać przez miniony, nikt nas na, dosłownie nie zauważy i w tym momencie gank się prezentuje następująco. Nasz przyjaciel akurat wpadł, że tak powiem, na wroga, dobił drugiego zerki, zdobył dzięki temu kolejne dwa fragi, mając aktualnie w wyniku dziewięć, dziewiąta minuta trzydziesta sekunda cztery jeden cztery i dzięki temu jest tak naprawdę w tym momencie jest w stanie zraszować nasz item do dżungli, kupić buta i jednocześnie kupić Dark Seala. Dlaczego tak się robi, a nie inaczej? Już wytłumaczyłem przed chwilą, bo Eliską, czy Ewelinką, czy dowolnym apekiem, który jest w stanie kierować na samym początku grę, raszujemy mobilność w postaci buta, kończymy item do dżungli, który dostarcza nam absolutnie wszystko, C D-ki, A P, manę, lifesteala i również w tym momencie nie stać nas tak naprawdę na kolejny cały przedmiot, jakim jest na przykład Morello, Banshee, Rabadon czy cokolwiek tego typu, składa się na samym początku Dark Seala. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie, jeżeli my mamy przewagę jako postać e, asasinowata dominująca early game, powinniśmy po prostu kupić Dark Seala i zbierać jak najwięcej fragów w tym momencie albo asyst.
Asysta, dodam, że daje nam jednego oczywiście staka na Dark Sealu, a dwa, na przykład jeden frag daje nam dwa staki. Dzięki temu zyskujemy jeszcze więcej A P i tak na Dark Sealu naprawdę możemy mieć pięćdziesiąt A P za darmo. Więc yy, dlatego to na Evelince się składa w early game'ie. Jeżeli oczywiście nam gra nie wyjdzie i w tym momencie posiadamy załóżmy, nie wiem, trzy pięć, to nie składamy akurat, tak się składa, że nie składamy bardzo dobrze na samym początku Dark Seala, bo jest to dla nas dosłownie nieopłacalne. Jak widzicie, nasz przyjaciel po raz kolejny spróbował zengage'ować przeciwnika i tym razem się to udało. W jaki sposób? Ponieważ y, użytkownik o niku Demek grający Ewelinką wyczekał po prostu przeciwnika do tego stopnia, że Singed go przefleszował, e, złapał, przerzucił za siebie. Na, I oczywiście ten charm się naładował w stu procentach. Jak widzicie, w momencie wyładowania charma, który już się naładował, nasza Ewelinka sfleszowała, użyła Q, które dało charma Teemo i w tym momencie była go w stanie prawie że zone-shotować. Akurat tutaj Singed mocno pomógł za pomocą swojej tru-, trutki, dzięki temu zdobyła oczywiście kolejną asystę i jak widzicie pierwszy stack Dark Seala się naładował, dając oczywiście naszej Ewelince trzy A P. No i oczywiście to A P można tak powoli zbierać w trakcie gry, im więcej tego A P, ty-, tym tak naprawdę lepiej. Jeśli chodzi o tak naprawdę impact w tą grę, to Ewelinka go zrobiła bardzo duży, ponieważ wydaje mi się, że zrobienie cztery jeden pięć w jedenaście minut jest to naprawdę kozak wynikiem, jeżeli chodzi o M M R Diamenta jeden Mastera, bo przypominam, że analizujemy grę, e, użytkownika, który posiada na swoim koncie D jeden. Żeby nie było, że to jest jakaś gra na goldach, czy tam jakichś platynach, żeby nie było. W tym momencie jest poradnik z prosto high elo, że tak to powiem. No i nasza Ewelinka po prostu stara się za wszelką cenę dbać o wizję, żeby było jak najmniej pinków na mapie. Dodatkowo jak widzicie, tutaj Kha'Zix niezbyt taka słuszna decyzja postanowił, że pójdzie na instancie w Ewelinkę, która jest bardzo mocno nafidowana. I jak widzicie, przez to, e, niestety zginął. No i nasza Ewelinka w tym momencie, jeżeli zdobyła swoją oczywiście pasywkę, nie pojawiając się, nie hitując absolutnie niczego, w tym momencie jak widzicie jej H P się bardzo mocno zregenerowało, dając, e, dając tak naprawdę do myślenia przeciwnikom, czy na serio chcą się bić o tego smoka. E, i postanowiła po prostu Ewelinka, że zacznie próbować grać agresywnie, może spróbuje zrobić smoka w early game'ie, ale na to nas niestety przeciwnicy nie pozwalali, stojąc oczywiście za ścianą. Dodatkowo ten ping cały czas ją widział i w tym momencie Ewelinka nie może nic zrobić, dopóki pinki wędrują cały czas, czy są po prostu na mapie. Bo jak mówiłem wcześniej, Ewelinka może się ukrywać, może się nagle pojawić, zone-shotować, ale jeżeli to ktoś jako pierwszy wyłapie Ewelinkę, to to jest taka złota zasada, albo ty one-shotujesz, albo jesteś one-shotowany, także zwykłe niestety wardy nie działają na Ewelinkę, od razu mogę powiedzieć, tylko i wyłącznie pink wardy, orakla, no i czasami na przykład schitowanie jej za pomocą umiejętności, jak na przykład Ewe, y, Ezreala R K. I tak do tego stopnia będę mówił, że widzicie, z zaskoczenia tak naprawdę zaskoczyć przeciwnika to nie jest żaden problem Ewelinką. Natomiast jeżeli ktoś by na instancie wjechał w krzaki, jak załóżmy Kha'Zix na niewidce w krzaki, to no to taka Ewelinka mogłaby mieć bardzo duży problem, ponieważ jak się zaskoczy Ewelinkę, no to niestety można na instancie paść. E, jako kolejne przedmioty tak naprawdę podczas tego replaya to wydaje mi się, że nasz demek, e, oglądałem ten replay tylko raz, ale do tego momentu, kiedy teraz widzicie. I tak naprawdę wydaje mi się, że w momencie kierowania, posiadając statystyki sześć jeden pięć, e, wydaje mi się, że Ewelinka powinna raszować takiego Lichbane'a, e, dostarczającego z movement speeda, A P oraz e, cooldowny. Dodatkowo wydaje mi się, że na końcowe przedmioty powinno się złożyć albo Rabadona, jeżeli serio chcemy pójść full inem w przeciwnika i go zone-shotować, ale jeżeli przegrywamy, bo wiadomo, każda gra nie będzie taka idealna, że zrobimy szesnaście zero, to w tym momencie wydaje mi się, że Banshee byłoby całkiem ok, ponieważ Banshee nakłada na nas efekt kontrowania jakiej, jakiejkolwiek umiejętności i wydaje się, że Ewelinka nie powinna składać jakiejś Zoni, ponieważ no Zonia jest zbytnio defensywna. Przy nigdy nie widziałem na Ewelince tak naprawdę defensywy, e, którą ktokolwiek tam tak naprawdę składa. Więc wydaje się, że Banshee byłoby idealne na samym końcu. Natomiast jeśli chodzi pomiędzy, to mogą być to itemy jak na przykład Morello, może być to Maska, może być to jakieś właśnie Rabadon, jeżeli chcemy serio grać agresywnie i bardzo mocno ofensywnie wchodzić w wroga. Więc wydaje się, że w tym momencie Ewelinka powinna no, składać tylko i wyłącznie Magic Penetration wraz z Ability Power, czyli A P, tak żeby po prostu jeszcze więcej zadawać przeciwnikowi. No i z reguły widzicie, tak, że tak naprawdę ten już resztę gameplaya to jest czyste farmienie, bo przy wyniku jedenaście do dziewiętnastu na high elo e, wydaje się, że to można skombekować, ale sześć jeden pięć Elis, Ewelinka, przepraszam, zawsze mylę te dwie postacie, Ewelinka z Eliską. E, to widzicie, jest bardzo ciężko teraz na skontrowanie takiej postaci i nawet jak ona gdzieś tu stoi, to jej i tak naprawdę nie widać, ponieważ nie posiada przeciwnik żadnego, absolutnie żadnego pinka, żadnego warda na mapie. Dlatego Ewelinka może czuć się jak u siebie.
Ponieważ w tym momencie widzicie, proste kliknięcie W na przeciwnika, kliknięcie Q powoduje to, że no Ewelinka automatycznie może wyładować swojego charma na przeciwniku. To jest po części trochę nie fair, ponieważ jak widzicie na przykład teraz y, Ewelinkę, to ona ma zasięg aż do tej myszki, tak jak ja teraz macham. Mniej więcej gdzieś takie zasięgi ma absolutnie tego swojego charma, dając po prostu y, mocną przewagę w teamfightach, ponieważ nie oszukujmy się, w ostatnich momentach, w ostatnich walkach drużynowych, w momencie odpalenia swojego W na przeciwnika, e, przeciwnik może automatycznie się przestraszyć, uciec jakoś do tyłu, a my mamy te cooldowny bardzo niskie. Na W na pierwszym poziomie mamy go ponad dwanaście, ale wy, wraz z przedłużaniem gry wydaje mi się, że ten cooldown spadłby do jakichś siedmiu. To tak naprawdę z przeciwnika z bardzo, z bardzo łatwym sposobem możemy zone-shotować i w dodatku go bardzo miło zaskoczyć. Jeśli chodzi o damage z runek, bo tego zapomniałem dodać w tym meczu. Na szesnaście minut nasza Ewelinka zadała siedemset pięćdziesiąt damage'a z Electrocuta. Ktoś powie mało, ktoś powie dużo. Ja jak mam być szczery, powiem, że to jest dużo, ponieważ siedemnasta minuta, zadać prawie osiemset obrażeń z samej jednej runki. No wydaje mi się, że jest to dużo. Dodatkowo yy, Sudden Impact zadał kolejne dwieście pięćdziesiąt damage'a, czyli już ponad tysiąc, więc jest to całkiem ok. Jeśli chodzi o cofnięcie się do bazy i zakup przedmiotów, powiem wam, że zakup przedmiotów na Ewelince jest bardzo mocno losowy i zależny od danego gracza, ponieważ w tym przypadku Demek jest O T P-kiem Ewelinki i on składa swój własny styl, czy swoją własną w zasadzie metę, że tak powiem, na danym czempionie. Każdy main oczywiście ma każde swoje buildy, każde własne widzimisię postaci i on w tym momencie, jak widzi, że dominuje, zraszował Mejai'ę, spoko. I zaczął zraszować Orba na samym początku, tylko po to, żeby mieć po prostu penetrację nad przeciwnikiem, dostarczając w tym sposobem jeszcze więcej damage'a własnej, własnej postaci. Także Ewelinką no, będzie próbował kierować, będzie próbował wyłapywać wroga, jak to robił przez cały mecz. Jeżeli mu się uda, to oczywiście sądzę, że jest to darmowa wygrana. Jak widzicie, udaje mu się wyłapać na przykład takiego Kha'Zixa bez żadnego problemu, klikając nawet nie charma, kliknął po prostu Q i E. No jak widzicie, gonienie przeciwnika, doskoczenie, zabicie po raz kolejny daje mu wynik osiem jeden sześć. Co prawda jest to trochę suchy gameplay, ponieważ ja sobie siedzę, tłumaczę mniej więcej jego zagrania. To jest zupełnie inaczej, jakbym ja grał, a jak gra ktoś i tłumaczę w zasadzie jego gameplay. No ale szczerze mówiąc, tu gra totalnie została występowana, dając wynik dwadzieścia trzy do osiemnastu w osiemnaście minut, to jest naprawdę dużo.
E, minusem jedynym Ewelinki, jaki zauważyłem w tym meczu, to jest e, w zasadzie brak takiej ofensywy, bo widzicie, co prawda on stawia teraz wardy, ale tutaj jak ja tłumaczyłem wam, że najczęściej tego pinka powinniśmy tu stawiać, albo na przykład pinka powinniśmy w tym miejscu stawiać, takowego pinka w ogóle nie widziałem. I to jest pewien minus, ponieważ w momencie, kiedy my dominujemy, powinniśmy przeciwnika wypchnąć totalnie z jego dżungli, tylko tak, abyśmy my byli zawsze bezpieczni nawet w jego lesie. I tego mi brakowało w tym meczu, ale o resztę nie mogę się oczywiście przypruć, bo wiadomo, jest to gracz znajdujący się w Master Tierze czy tam D jeden, posiadając jednocześnie siedemdziesiąt procent win ratio na koncie, także jest to całkiem ok. No i reszta gameplayu to jest tak naprawdę czyste farmienie, levelowanie swojej, y, swojej postaci, tylko po to, żeby więcej jeszcze biła takiemu Kha'Zixowi, który jest już ponad dwa poziomy, no zaraz prawie że trzy yy, za nami. Także w tym momencie Ewelinka po prostu nadrabia farmę, którą utraciła. Jak widzicie, farma co prawda jest taka sama, natomiast my jako zdobycie i przewagę dziewięciu killi do dwóch, to tak naprawdę siedem killi przewagi, dodatkowo pięć asyst więcej, daje Ewelince półtora poziomu przewagi, to jest naprawdę ok. I jak widzę, że w tym momencie jest dwudziesta minuta, a nasz kochany przyjaciel cofnął się po raz kolejny do bazy, posiada staków prawie że, no prawie że całą sumę, nie? Mejai'a dostarcza mu teraz w tym momencie z siedemnastoma stakami sto pięć A P. To dwadzieścia minut, no nie chcę nic mówić, ale to jest najwięcej, yy, najwięcej Mejai'a jest w stanie dostarczyć właśnie A P w early game'ie. No tylko musimy oczywiście nie umierać, bo w momencie tracenia tak naprawdę swoich staków, e, tracimy nasze życia, tracimy cały czas staki za połowę, za połową chyba pamiętam, czy jakbyśmy mieli dwadzieścia pięć i byśmy zginęli w tym momencie, byśmy tych staków posiadali zaledwie dwanaście. Jak widzicie, w tym momencie, kiedy on się już wyfarmił, próbuje one-shotować przeciwnika i szczerze mówiąc udaje mi się, udaje mu się to bez żadnego problemu. Kliknął po prostu W, naznaczył gościa, doskoczył do niego Z, kliknął Q i zakończył to wszystko R-ką, dając przeciwnikowi mm, w zasadzie kolejną, y, kolejną dawkę zgonu <laughs> w tym momencie, przez co niestety Cassiopeia zrobiła sobie e, trzy cztery. No i w tym momencie nasza Ewelinka czeka. Czeka cały czas, ponieważ widzi, że w tym miejscu jest jej ping, wie, że w tym momencie nie ma tutaj wizji, bo ktoś tam niedawno to wszystko czyścił. Czekała cały czas na przeciwnika, szuka go, szuka go cały czas, bo jak widzicie, w momencie kiedy dominuje, no ona musi wynajdować przeciwników, musi ich wyłapywać, bo dzięki temu po prostu nasz assassin, jakim jest Ewelinka, no wygrywa grę, nie oszukujmy się. Ona jest słaba w fightach pięć na pięć, ona nie jest zbyt dobra w walkach jeden na jeden, dosłownie na otwartej przestrzeni, jak oba, oba, obie jednostki siebie widzą. Ona cały czas y, uderza w przeciwnika z ukrycia, y, za każdym razem próbuje zrobić absolutnie wszystko. I tak naprawdę w dwadzieścia dwie minuty przeciwnicy się w enemy poddali, no dając jej w zasadzie kolejne punkty w rankingu. Także dodając w zasadzie jeszcze to odnośnie gameplaya, na samym końcu wydaje mi się, że Ewelinka powinna potem skończyć w zasadzie Orba, kupując na przykład Morello. Z tego A P podejrzewam, że leciał na instancie Rabadon i na samym końcu mogłaby zraszować na przykład Banshee, które byłoby dobre, załóżmy na grzyba Teemo, czy na przykład jak, czy na przykład na Stuna, załóżmy od Vel'Koza, czy Q Ezreala. Także tym sposobem dziękuję wam, moi drodzy, bardzo serdecznie za materiał. Mam nadzieję, że takowa dawka wam się spodobała. Oczywiście dajcie znać, czy chcecie kolejne poradniki do kolejnych postaci, a ja się z wami żegnam. Dziękuję oczywiście Lajokatowi za sponsoring tego materiału, a ja będę leciał. Trzymajcie się i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Także elo elo.